To nie jest film dla elektryków, to jest film dla laików. Co możemy zrobić we własnym zakresie, bez potrzeby wynajmowania, bez potrzeby płacenia elektrykowi? Sprawdzamy, czy są zamontowane gniazda, łączniki, gniazdo robocze szesnastoamperowe obok przyłącza fazowego. Pewnie tutaj będzie jakaś kanapa, sofa, no więc potrzebujemy przy niej gniazd roboczych. Pokoje. Wchodzimy do pokoju, no minimum skrajne. Tu mamy dodatkowo, to jest rzadkość na przykład. W każdym pokoju mamy te gniazda multimedialne i jest to bardzo fajne. Mamy dwa osobne pomieszczenia wydzielone z klapką gniazdo bryzgoszczelne. Są gniazda, według mnie, są za wysoko. W korytarzu również powinno znajdować się gniazdo. Przejdźmy do rozdzielnicy. Mm. No ja to robię też w inny sposób. Pierwsza rzecz, która mi się już rzuca jako elektrykowi, musi być trzecia różnicówka. Jest ryzyko porażenia prądem elektrycznym, tak? W zasadzie tyle, jaka jest rola elektryka. Jeżeli byłby stan napięciowy, włączamy, sprawdzamy, czy to działa.